Witam serdecznie, dzień dobry. Dzisiaj chciałam przedstawić Państwu w końcu wyczekany filmik, jak wygląda dokładnie zamknięcie tego gazu w tym naszym reduktorze, który już od jakiegoś czasu reklamujemy i serdecznie Państwa zapraszamy do zakupu. Tak dla przypomnienia, to jest reduktor marki Kawana Group. My jesteśmy sklepem na Allegro, nazywamy się Akcesoria Gaz. Kawana Group w swojej ofercie ma również zwykłe reduktory i reduktory z manometrem, ale od nowego roku wprowadziła reduktory z zaworem nadmiernego wypływu gazu i z bezpiecznikiem termicznym. Bezpiecznik termiczny jest tutaj w tej złączce. Te reduktory testowaliśmy. Mamy filmy z przecinania węża gazowego, automatycznie zawór kulkowy działa w reduktorze, odcina dopływ gazu. Między innymi właśnie jest to niezwykle potrzebne w przypadku na przykład przegryzienia przez gryzonie, przecięcia, wyrwania węża, awarii na palnikach, awarii na kurkach, gdzie dochodzi do nadmiernego wypływu gazu i reduktor właśnie z tym zaworem kulkowym bez problemu sobie radzi i może ten dopływ gazu odciąć. A w tym filmiku chcieliśmy szczególnie pokazać, jak to się dzieje, jak wygląda ten zawór kulkowy, co dokładnie tutaj się dzieje w środku, kiedy ten gaz przechodzi przez reduktor. Ja postaram się zmienić kamerę i zaraz pokażę to z drugiej strony. Udało mi się odwrócić kamerkę. I proszę tak, teraz chciałam zaprezentować właśnie, jak wygląda to wnętrze. Tutaj kolega się bardzo <laughs> napracował, żeby tutaj nam to rozwiercić i otworzyć. Przed chwilą właśnie wyrwałam, o przepraszam, wyrwałam sobie tą membranę, żeby tu dokładnie było widać, co jest w środku. Także jest membrana, sprężynka, której zaraz opiszę działanie. W środku jest zawór kulkowy. Proszę bardzo, tutaj tą kuleczkę widać. I w przypadku, gdyby nam został odcięty dopływ gazu, trzeba ten zawór kulkowy w ten sposób przyciskając odblokować i ta kuleczka nam się tutaj porusza. Natomiast jeśli chodzi o działanie, jak działa nam taki reduktor? Przy uruchomieniu gazu gaz przepływa sobie tutaj w tą stronę przez filtr siatkowy w reduktorze wokół tłoczka i dostaje się pod membranę. Czyli tutaj o, pod tą naszą membranę się dostaje. Tu jest mocowanie do tej dźwigni. Od góry jest sprężyna. To już tutaj pokazywałam. Ciśnienie gazu wygina do góry tę membranę, a ona za sobą pociąga tą dźwignię. Ruch dźwigni przez tłoczek przymyka lub zwiększa dopływ gazu pod membraną. Gdy ciśnienie gazu pod membraną nadmiernie maleje, membrana z dźwignią opada.
O, przykładowo sobie przyciśniemy i ona na przykład sobie, ta dźwignia wtedy, o, może inaczej pokażę w ten sposób. Ta dźwignia wtedy jest tutaj w dół, a w odwrotnym przypadku idzie do góry. O, tutaj może o tak, tak i tak, tak i tak. Gdy ciśnienie gazu pod membraną nadmiernie maleje, membrana z dźwignią opada pod działaniem sprężyny, a ciśnienie gazu w butli działające na tłoczek otwiera szerzej dopływ gazu przez membranę. Gdy ciśnienie gazu pod membraną nadmiernie rośnie do góry, o, wtedy idzie do góry, membrana też wygina się do góry, pociąga za sobą dźwignię, która przez tłoczek przymyka dopływ gazu i w ten sposób właśnie zostaje opisane to działanie reduktora z zaworem nadmiernego wypływu gazu. Przypominam, że tutaj jest też bezpiecznik termiczny, który zapobiega eksplozji, wytrzymuje bardzo wysokie temperatury. My też w tym reduktorze nie mamy manometra, bo nieraz się klienci pytają, dlaczego nie ma w tym reduktorze, żeby było już taki full wypas, żeby był jeszcze manometr. My nie mamy manometra, dlatego że manometr krytycznie osłabia po prostu trwałość tego pancerza. Ten pancerz ma wytrzymać 925 stopni, o ile się nie mylę, i po prostu ma zablokować dopływ gazu i zapobiec uniknięcie po prostu eksplozji. Dlatego manometr jest w takim reduktorze zbędny. Dziękujemy ślicznie i zapraszamy do zakupu serdecznie. Zapraszamy też do obejrzenia testów tego reduktora i bardzo chętnie pomożemy. Jeśli są jakieś pytania, to proszę, oczywiście można zadawać na nasz adres e-mail albo w komentarzach. Pozdrawiam serdecznie.